Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o jednym filmie, który oglądałam setki razy chyba. Jest to film dokumentalny Jak motyl z dwa tysiące czwartego lub trzeciego roku o Przemku, niepełnosprawnym chłopaku, który właściwie całe swoje życie spędził w opiece społecznej, w domu opieki społecznej. Na początku miał normalne życie jak każdy niepełnosprawny. I co? Nie będę wam tutaj zdradzać całego filmu. Powiem tylko, że osobiście ten film coś włożył w moje życie, coś mi przekazał na całe życie właściwie, że, że tak naprawdę ja mam lepiej, <laughs> że, że trzeba, trzeba jakby szanować to, co się ma. Oczywiście nie zrozumiałam tego po, po, po dziesiątym razie, po, po dwudziestym razie. Zrozumiałam to dosyć niedawno takie. Za każdym razem, kiedy to oglądałam ten film, zrozumiałam coś nowego właściwie. I postanowiłam wam nagrać to wideo, by was zachęcić do oglądania tego filmu dokumentalnego o Przemku. Ten film dokumentalny będzie, ten tytuł będzie na mojej stronie internetowej, facebookowej. Tak, pomagam innym pięknem i zachęcam was do obejrzenia tego filmu. Nie wiem, może już oglądaliście ten film. Aczkolwiek ci, którzy nie oglądali, to zachęcam do, do obejrzenia, bo może wam coś włoży w wasze życie ten film, coś wam zostawi wartościowego. No. Do zobaczenia w następnym wideo. Pozdrawiam serdecznie. Pa.